Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością zapraszam Państwa do naszego kanału Wici. Jeżeli to, co proponujemy, przedstawia dla Państwa wartość, bardzo proszę o subskrypcję i komentarze i łapki. Proszę również o subskrypcję tego kanału i rozprowadzanie go między swoimi znajomymi na mediach społecznościowych, wszędzie tam, gdzie można, aby jak najwięcej osób mogło zobaczyć ten materiał. Również zapraszam na naszą stronę internetową wici polskie kropka p l, gdzie mogą Państwo zobaczyć nasze nagrania, wideo i wiele innych ciekawych artykułów, za co z góry, z góry dziękuję. Uwięzienie rapera Pablo Hasela wywołało w Hiszpanii napiętą debatę i zamieszki na ulicach. Protesty te w Barcelonie, w Madrycie oraz w kilku innych miastach w Hiszpanii przerodziły się w sceny walki ulicznej. Palenie kontenerów, rzucanie kostkami bruku, butelkami, wszystkim czym popadnie, zniszczenie, ataki na policję, a nawet na posterunek policji Mossos d'Esquadra w Vic w Katalonii. Taki jest obraz ostatnich dni. Uczestnikami zamieszek są głównie młodzi ludzie. Jakby mogło być to inaczej z Antify. Są to grupy doświadczonych, dobrze wyszkolonych buntowników, bojowników, którzy nieraz mieli już swoje wystąpienia na ulicach hiszpańskich miast. Jak podają źródła policyjne, demonstracje są odpowiedzią na ogólne apele w, w sieciach społecznościowych pod hasłem wolność dla rapera i wolność dla, i dla wolności słowa. Tylko w Barcelonie zatrzymani mają między szesnaście i dwadzieścia pięć, pięć lat. Większość bez rejestru karne, karnego, ale z wyjątkiem niektórych, niektórych pospolitych przestępców, którzy również tam biorą udział, którzy dołączają do zamieszek, aby rabować sklepy i, i robić szkody. W sumie po tych kilku dniach protestów w Katalonii zatrzymano pięćdziesiąt jeden osób, podczas gdy w Madrycie tylko w sam czwartek było ich dziewiętnaście, w tym sześciu nieletnich. Również inne miasta, miasta i miasteczka w Hiszpanii, Tarragona, Vic, Granada, Burgos, Guadalajara, Toledo i jeszcze inne przyłączyły się do demonstracji na rzecz Hasela. W sumie było ponad osiemdziesiąt takich protestów zorganizowanych wystąpień. Tego rodzaju demonstracji I nie wydaje się, że, że to było tak, że to było spontaniczne. Są ranni oczywiście i w tym również i policjanci. Dziewiętnastoletnia dziewczyna zatrzymana w wywiadzie później przyznała, że rzucała przedmiotami w policję, ponieważ ona była zła. Czy złość musi mieć zawsze takie ujście? W Madrycie policja dobrze zidentyfikowała najbardziej brutalnych demonstrantów. Są to członkowie skrajnie lewicowych grup, które w środę zostali wezwani przez madrycki ruch, ruch antyrepresyjny, w skrócie się nazywa M A R, który zrzesza skrajne, skrajne grupy lewicowe i ultralewicowe oraz najbardziej brutalnych anarchistów i członków Izquierdy, Izquierdy Castellana, czyli można to przetłumaczyć lewica kastylijska. Należy dodać również, że antifa w Hiszpanii jest dobrze zorganizowana i wspierana, ponadto jest wspierana przez komunistyczną partię Podemos. Mówi się, że to są, że to są szakale Pablo Iglesiasa, przewodniczącego tej partii, przewodniczącego Podemos. W rzeczywistości służby i służby informacyjne wykryły, wykryły podczas zamieszek osoby związane z rewolucyjnym ruchem niepodległościowym w Katalonii i w, i w País Vasco, którzy brali udział w zamieszkach ulicznych w ostatnich latach. Jednak te dzisiejsze demonstracje poparte, wyrażające poparcie dla, dla rapera, dla rapera różnią się od tamtych ostatnich tym, że tutaj nie ma żadnych flag, żadnych gwiazd, żadnych symboli, jest tylko dużo czarno ubranych, ubranych osób i dużo krzyków. Jesteśmy za wolnościami słowa i za Háselem. A swoje, a swoje rozróby nazywają ćwiczeniami rewolucyjnymi. To, to, tylko takie, to tylko takie wprawki do tego, co ma nastąpić. Zresztą już od dłuższego czasu czuję się tutaj w powietrzu ciężką atmosferę. To, i to tylko kwestia czasu, kiedy ten wulkan wystrzeli i to wydaje się, że to nastąpi nie za długo. Tak naprawdę te protesty o wolność słowa w piosenkach rapera pod y, klasyczną y, manipulacją prasy hiszpańskiej nie są y, jedynym przedmiotem tych roszczeń. Zmieniły się one bardzo szybko, zmieniły się one w protest przeciwko policyjnym represjom i przeciwko wszystkiemu, co im się nie podoba. Mimo młodego wieku są zahartowani w walkach ulicznych. To się, to, to po prostu widać. Zwinnie organizują się, by zabarykadować, by podpalić, zniszczyć. Stoją twarzą w twarz z policją, czekając lub szukając zaczepki. Z ich zachowania wyraźnie widać, że są wytrenowani i nie ma wśród nich ludzi, którzy wzywają do spokoju we własnych szeregach. Są to zamieszki bez, bez dyrektyw, powodujące, że ulice wciąż są gorące. Są to gorące, można nazwać, że to są gorące ćwiczenia przed rewolucją, która ma nastąpić. Tak, proszę Państwa. Obrazy, które krążą po całym świecie, fotografie, które krążą po całym świecie, Pablo Hasela, rapera Pablo Hasela ze zmarszczoną brwią i uniesioną pięścią, otoczonego uzbrojonymi pod zęby policjantami, życzący śmierci faszystowskiemu państwu, jakim jest, jaki jest Hiszpania. Kim jest Pablo Hasel? trzydziestotrzyletni kataloński raper, prawdziwe jego nazwisko to jest Pablo Rivadulla. Na swoim koncie ma nie jeden, nie jeden wyrok sądowy. Teksty, teksty jego, jego, jego piosenek, jego rapów są przykładem cienkiej granicy między krytyką a przestępstwem. A w jego przypadku raczej poziom krytyki już dawno, dawno przekroczyły. Używa bardzo twardego języka, pełnego grozy, przemocy i czarno-białych, czarno-białych obrazów. Są ordynarne i brutalne. Prowadzą do ataku na, na monarchię i podsycają przemoc. Z lewicowej perspektywy, patrząc z lewicowej perspektywy, ostro krytykuje nierówności społeczne, kapitalizm i Stany Zjednoczone, a jego radykalizm uczynił go gwiazdą hiszpańskiej sceny rapowej. Jego zwolennicy uważają go za ikonę wolności, ikonę wolności słowa. Natomiast Amnesty International twierdzi, że wyrok na Hasela jest niesprawiedliwy i nieproporcjonalny do tego, co zrobił. Mówią, że przypomina wyrok Valtònyca, którego, który na początku dwa tysiące osiemnastego roku został skazany na trzy i pół roku więzienia. Podobnie jak Hásel śpiewał przeciwko policji, monarchii i skorumpowanym politykom, dając upust swojego niezadowolenia. Valtònyc Na, notabene uciekł do Brukseli, aby uniknąć wyroku, a Bruksela do dziś ignoruje europejskie nakazy, nakazy aresztowania. Tak dziś, proszę Państwa, funkcjonują porozumienia międzynarodowe. Jedni je ignorują i mają do tego całe, całkowite prawo, a inni są zmuszeni do respektowania. Problem nie polega na tym, że krytykuje się i wypowiada własne zdanie. Problem polega na tym, w jaki sposób to się robi i jakiego języka się używa. W tym wypadku sposób, w jaki to robi Hásel, w jaki wyraża swoją, swoją frustrację, dawno, dawno już przekroczył normę przy, przyzwoitości. I tutaj przytoczę kilka cytatów i tekstów rapera, za które został skazany, a Państwo sami ocenią, czy to jest tylko i wyłącznie taka sobie niewinna krytyka, czy, czy przekroczył on już dawno granicę. I tutaj chcę Państwu przytoczyć, przytoczyć cytaty z niektórych jego rymowanek, z niektórych jego, jego tekstów. Pierwszy to jest tytuł Wolność więźniów politycznych. Jeżeli, jeżeli wezmą nas do ataku, wezwą nas do ataku na terrorystę winnego, posłuchaj, że wolność to nie koniec niczego. Następnie będą opisywali, jak gwałtownie rzucaliśmy w nich koktajlami Mołotowa. Powiedz im, że nie przerwali głosu, potrafię być twardy jak Baader-Meinhof. Wolę zszytki niż wystrojenie. Szanuję anarchistów i komunistów. Zamiast określić siebie, protestuję przeciwko niesprawiedliwości. A ci, którzy trzymają struny, zasługują na tysiąc kilogramów amoniaku. Jeżeli niektórzy z największych są w więzieniu, myślę o kulach, które nazistowskich sędziów nigdy nie dosięgną. I tutaj, proszę Państwa, następny fragment te tekstu pod tytułem Płaczące mewy. Kara śmierci za żałosne niemowlęta, za, wydane, za wydanie naszych pieniędzy na operacje kosmetyczne. I tutaj tekst, którego po prostu nie da się przetłumaczyć. I dalej. Przestaniesz robić to, gdy wybuchną twoje pałace. Do właścicieli gazet El Mundo i A B C powinni udusić się kłamstwem swojej roli. Myślisz, że jesteś świetnym biznesmenem, palącym cygara pieprzony tyłku. Mam nadzieję, że Grapo wróci i rzuci cię na kolana. Kredyty hipoteczne produkują przestarzałe prze, przetwarzanie mentalności. Mój brat wchodzi do siedziby P P krzycząc Gorra eta. Tutaj chciałam powiedzieć, że Grapo to hiszpańska organizacja terrorystyczna, powstała w Vigo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w celu utworzenia Federacji Republiki, Federacji Hiszpańskiej.
Została ona uznana jako grupa terrorystyczna przez Unię Europejską, jak i Departament Stanu U S A. W wyniku działań tej grupy poniosło śmierć ponad pięćdziesiąt, przepraszam, ponad osiemdziesiąt ofiar. Oficjalnie grupa do dzisiejszego dnia nie została rozwiązana. Gora E T A to jest okrzyk, który można przetłumaczyć Vivat E T A. E T A to jest kolejna grupa terrorystyczna, grupa terrorystyczna z kraju Basków. Co prawda w dwa tysiące osiemnastym roku została uznana za rozwiązaną, ale to nie jest tak do końca. A temat jest, proszę Państwa, bardzo skomplikowany i bardzo rozległy. Na pewno nie na to spotkanie. Kolejna rymowanka to jest Esclavitud consentida. <clears throat> W tym stanie traktują więźniów politycznych gorzej niż gwałcicieli. Powiedz mi, jak się bronimy, gdy nas pokonają. Grapo byli samoobroną przed imperializmem i jego zbrodnią. I dalej. Samochód Patxi López zasługuje na eksplozję. I tutaj, proszę Państwa, w Hiszpanii nie ma więźniów politycznych, są tylko uwięzieni politycy za zbrodnie puczu w Katalonii. A Patxi López to jest politykiem, obecnym politykiem. Następny fragment ma tytuł Na zapomnianej ulicy. Zawsze jest jakiś przebudzony i niezadowolony, z którym można porozmawiać, że Aznar powinien zostać zabity, krzycząc: Hiszpania nigdy nie była dobra. I tutaj chciałam zauważyć, że Aznar jest byłym premierem Hiszpanii z partii P P. Kolejna rymowanka pod tytułem Nie mam żalu za twój strzał w szyję. Nie jest mi przykro z, z powodu z, twojego strzału w kark, Pepero. Nie jest mi przykro z powodu twojego strzału w szyję, socjalisto. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Są to fragmenty, proszę Państwa, jego twórczości. Twórczości, którą jakby tak, i ta taka twórczość, to tak wygląda jego twórczość w całości. Tutaj muszą Państwo sami sobie odpowiedzieć, czy wyrok, który wydał sąd, był słuszny, czy nie. Czy protesty o wolność słowa mają słuszną bazę, czy nie. I tutaj wchodzimy, wchodzimy w dyskusję wolności słowa, której nieodłączną towarzyszką jest tolerancja i podnoszona nieproporcjonalność kary.
W rzeczywistości Hásel musi spędzić kilka lat, lat za kratkami, dwa lata konkretnie, za gloryfikację terro-, terroryzmu. Hásel jest przestępcą. Ten wyrok nie jest jedyny na jego liście. Obiecany, obecny wyrok jest oparty na ustawie antyterrorystycznej zatwierdzonej w roku dwa tysiące piętnastym poprzez konserwatywny rząd Mariano Rajoya. Czy Hásel gloryfikował terroryzm? Muszą Państwo sami ocenić na podstawie przytoczonych cytatów. Znany ekspert Walter Warnecker, profesor Uniwersytetu Erlangen-Nürnberga, również, również uważa reakcję hiszpańskiego wymiaru sprawiedliwości za przesadną i mówi, mówi czym jest obraza korony w demokratycznym państwie parlamentarnym. Tak, proszę Państwa, czym jest obraza korony w demokratycznie, w demokratycznym państwie par- parlamentarnym? Jakby, jak gdyby na to nie patrzeć, wchodzimy tutaj na delikatny grunt wolności słowa. Co można, a co nie. Cenzura tak, czy cenzura nie. Kto ma prawo, albo kto tego prawa nie ma. Oceniać to, mm, e, oceniać albo i nie oceniać. Wolność wypowiedzi nie jest wolnością absolutną. Jeżeli tak, to gdzie można ustalić ten limit? Gdzie jest ten limit? Jak już powiedziałam, jest to linia bardzo, bardzo cienka. Jednak w tej sprawie, moim zdaniem, słowa krytyki i niezadowolenia dawno, dawno już zostały przekroczone. Jeszcze do niedawna, jeżeli człowiek obraził drugiego, sprawę załatwiono po prostu w prosty sposób przy pomocy pojedynku. Było, było to oczywiście brutalne, mogą powiedzieć jedni, ale, ale pan A, widząc, że może być ukarany przez pana B za obrazę jego, ważył swoje słowa i nie opluwał wszystkich naokoło tak jak popadło, bo ich nie lubi, bo ma inną opinię. Jeszcze do niedawna funkcjonowało prawo. Obrażony mógł udać się do sądu i, i w ten sposób uzyskać satysfakcję. Jednak jak widzimy, proszę Państwa, teraz, gdy sąd wyda wyrok, na ulicę wychodzi tłum zdziczałych stworów, broniąc wolności słowa. Dziękuję.